Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przeżywamy czas Wielkiego Postu, a w nim kolejna niedziela, piąta już. Rozważamy, słuchamy słowa z Ewangelii według świętego Jana z rozdziału dwunastego. Wydarzenie, które bezpośrednio poprzedza ostatnią wieczerzę. Prośmy o światło, o łaskę, którą Bóg dla nas przygotował, żebyśmy ją mogli przyjąć, nią żyć, żeby wydała owoc w naszym życiu, żeby to słowo mogło w nas zamieszkać jak ziarno w glebie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi, z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię.
Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Bardzo <clears throat> pomocne dla zrozumienia tego słowa, tej rozmowy Jezusa, jednej z wielu w tej Ewangelii według świętego Jana, jest zobaczenie kontekstu. Dokonał się uroczysty wjazd do Jerozolimy. Jezus przychodzi, ludzie wiwatują, widzą w nim tego, który spełnia zapowiedzi, spełnia słowo. I pojawia się właśnie to zainteresowanie Jezusem. Może nie, nie, nie wiedząc o tym, jak, jak kończy się to wydarzenie, moglibyśmy mieć takie wrażenie, że Jezus coraz bardziej jest poszukiwany, że chcą Jezusa poznać, chcą Go zobaczyć, spotkać się z Nim, usłyszeć z Nim, porozmawiać, ale ten, to wydarzenie kończy się właśnie takim otwartym y, sprzeciwem wobec Jezusa. Chcą, żeby jakby kontestują to, co Jezus mówi o Jego wywyższeniu. W prawie czytaliśmy co innego. Domagają się od Niego jakichś szczególnych uzasadnień, może referencji. To jest bardzo ważne, żebyśmy zrozumieli tą myśl, zrozumieli orędzie, które Jezus nam zostawia w tym, właśnie w tej swojej wypowiedzi, w tej odpowiedzi, jakby nie na temat. To mnie pierwsze uderzyło. Dlaczego Jezus mówi o tym? Czemu do uczniów, którzy mówią o tym, że chcą się z Nim spotkać Grecy, pewnie Żydzi, którzy mówili z diaspory, którzy mówili językiem greckim, jakby ignoruje to zupełnie. Dlaczego? Bo właśnie to, co jest istotne, to, co jest Jego misją i to, co jest drogą zwycięstwa, sąd, drogą sądu nad tym światem, to Jego więź i wierność Ojcu. A ludzie mają takie oczekiwania, żeby Jezus szedł inną drogą, żeby był inny, żeby inaczej spełniło się słowo, które Bóg wypowiedział.
Spróbujmy te poszczególne miejsca właśnie w tym słowie sobie omówić. Interesują się Jezusem Grecy. Przychodzą do Jerozolimy na święto. Przyszli oddać cześć Bogu. Każdy mężczyzna powinien pojawić się trzy razy w roku i nie z pustymi rękami, ale z jakąś ofiarą, taką, która mogła być zakupiona w tym czasie w Jerozolimie, myślę o jakichś zwierzętach, czy jakąś ofiarą składaną do skarbony w świątyni. Chcemy ujrzeć Jezusa. To zdanie brzmi yy, ładnie. Yy, w tym zdaniu możemy sobie dopowiadać, chociaż właśnie Pan Jezus nie, nie zatrzymuje się na tym, co zewnętrzne, że yy, jest coraz więcej osób, które chcą być z Nim. Nic bardziej mylnego. To yy, coś, co się nie dzieje, co się nie kryje w tym słowie. Nie po to chcą zobaczyć Jezusa, żeby stać się Jego uczniami, bo kiedy Jezus o tym mówi, to zaczynają się, zaczyna się napięcie. Słowo Jezusa trudne, słowo o zapieraniu się siebie, o traceniu życia, budzi w nich sprzeciw, budzi opór. Czytałem komentarz, który jest właśnie tutaj w tłumaczeniu przygotowanym przez edycję Świętego Pawła, że można by to zainteresowanie Greków porównać do zainteresowania Heroda. On też chciał zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale oczywiście nie dlatego, że chciał w Niego uwierzyć, tylko poszukiwał wrażeń, wrażeń religijnych. Może nie te same motywy były u początku tej prośby, chcemy zobaczyć Jezusa. Co Jezus mówi? Wspomniałem już o tym, że nie odpowiada na tą wiadomość, jakby jej nie słyszał, jakby mówił, to nieważne. Rzeczywiście Pan Jezus odwołuje się do tego, co jest istotne, to, co jest najważniejsze, to, co właśnie zbliża się godzina Jezusa. Nadchodzi, nadeszła, czas się wypełnia. Pamiętamy te słowa. I y, teraz nie czas na to, żeby y, zatrzymywać się przy tym, że jest jakieś zainteresowanie, mówiąc współczesnym zupełnie językiem, że rosną czy spadają słupki sondażowe. Jezus się tym nie zajmuje. Tak skupiony na Ojcu, tak skoncentrowany na tym, żeby Jego misja się wypełniła, żeby wypełnić to, co Ojciec dla Niego przygotował.
Godzina Jezusa jeszcze nie nadeszła, a teraz nadchodzi. Są te momenty, te chwile w życiu Jezusa, kiedy odchodzi z jakiegoś miejsca, udaje się na miejsce pustynne, ponieważ godzina Jego jeszcze nie nadeszła, a teraz nadchodzi. Nie na y, kolejne spotkania, ale na to wypełnienie y, misji, wypełnienie zadania, które rodzi w nim lęk, opór. Dusza moja doznała lęku. I co mam powiedzieć? To jest, to jest ta, mm, mm, ten trud godziny Jezusa, która nadeszła. Święty Jan umieścił w tym miejscu, tuż przed męką Jezusa, słowa, które znamy z Ewangelii Świętego Marka, Mateusza, Łukasza, o naśladowaniu Jezusa, o braniu krzyża, o umieraniu. Tak jakby odpowiedzią, nie wprost oczywiście, ale możemy to powiązać ze sobą. Zwróćmy na to uwagę. Jezus mówi, że sekret życia w przyrodzie i też w tym świecie duchowym polega na traceniu, na śmierci, na umieraniu. <coughs> Przepraszam. To niezwykle ważna prawda, którą nam przypomina właśnie Pan Jezus i, i zapisał to święty Jan. Ten zyskuje życie, kto je poświęca, kto je traci, kto je oddaje. Ten je ma, ma je w pełni. A kto próbuje za wszelką cenę swoje życie ocalić, żeby go nie kosztowało, żeby niczego nie musiał y, oddać, ni, z niczego nie musiał rezygnować. Taki człowiek straci swoje życie nie tylko tutaj, straci tak czy siak, umrze, ale straci to życie szczęśliwe, które jest w wieczności. Ziarno przywołane jako przypowieść, które mówi o tym, jak pomnaża się właśnie życie, jak pomnaża się ziarno, które staje się potem yy, właśnie tym źródłem pożywienia. Jezus kieruje do słuchaczy, do nas apel: kto chciałby mi służyć, niech idzie za mną. Niech idzie drogą, jaką ja idę. Gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Jest w tym komentarzu właśnie takie słowo, że Jezus kieruje dyskretną zachętę, dyskretny apel, żeby ci, którzy się nim interesują, szli za nim. Nie tylko chcieli go jakoś pytać o coś, ale naśladowali go, uwierzyli mu, wybrali tę drogę, jaką on idzie.
Bardzo mocne w Ewangelii według świętego Jana są takie słowa, wydaje mi się, że one są takie ukryte troszkę. A więc takie, że możemy na to nie zwracać uwagi albo słyszymy je jako jakieś niezrozumiałe, tajemnicze dla nas. A mianowicie chodzi o te słowa, yy, jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Albo otocz mnie chwałą, wsław Twoje imię. Bardzo mnie te słowa kiedyś, zwłaszcza to właśnie drugie, otocz mnie chwałą, zatrzymały kiedyś i byłem zdumiony, taki poruszony tym znaczeniem, że Jezus prosi, uzdolnij mnie, otocz mnie chwałą, uzdolnij mnie. A na czym polega to wsławienie imię Ojca? Posłuszeństwo Jezusa, wypełnienie Jego woli, oddanie się Ojcu do dyspozycji, żeby ratować człowieka. Tak imię Ojca będzie uczczone. Tak zostanie właśnie wsławione Jego imię. Może nie używamy dzisiaj tego, tego otoczone chwałą, znane. Ojciec będzie, będzie uwielbiony, będzie, do niego będzie kierowana modlitwa przez wielu, przez tych wszystkich, którzy uwierzą. U świętego Jana mamy to miejsce właśnie też, w którym Ojciec przemawia. Tylko w tej Ewangelii. To jest moment, w którym Ojciec przemawia. Pamiętamy, że taki, taki głos Ojca był słyszany przy chrzcie na górze Tabor, ale właśnie Jan umieszcza to tuż przed męką, tuż przed ostatnią wieczerzą. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Ludzie nie rozumieją tego, nie, nie zrozumieli słów, ale słyszeli ten dźwięk. Jednym się to skojarzyło z burzą, inni może rozglądali się, skąd taki dźwięk mógłby pochodzić. Głos ten rozległ się ze względu na was, nie ze względu na mnie. Nie jest potrzebny mnie. Ja Ojcu wierzę. Naturalnie w takich sytuacjach y, trzeba byłoby prosić: Ojcze, oddal ode mnie cierpienie. Ale na to wyszedłem. Dlatego o coś innego proszę. Ojcze, niech Twoje imię będzie uczczone. Dla Ciebie żyję. Dla Ciebie ofiaruję siebie.
I jeszcze jedno miejsce w tej Ewangelii, a mianowicie tam się wydaje szczególnie ważne, jakby tak tuż obok, jak najważniejszy kontekst, którego nie widzą uczniowie, który im umyka może przy tym pytaniu Greków, że chcą zobaczyć Jezusa. Ich, ich spojrzenie zwraca się w stronę tego, że o, Jezu, o Jezusa chcą poznać kolejne środowiska. To dobrze, tak myślą. To znaczy, że właśnie orędzie o, o Mesjaszu dociera do kolejnych. A Jezus mówi, że najważniejszy kontekst i prawdziwy, najgłębszy to jest sąd nad władcą tego świata. Ten, kto zawładnął sercami ludzi, kto przez grzech zniszczył więź człowieka z Bogiem, zostanie osądzony, pokonany. Zostanie wyrzucony precz. Nie panuje nad tym światem. Może to jest orędzie, które potrzebujemy dzisiaj mocno wziąć sobie do serca. Jezus przed męką mówi, teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. I męka się dokonała. Szatan przegrał, został pokonany. Przychodzi, żeby zwyciężyć dzieła diabła, żeby y, przeciąć te wszystkie jego intrygi, wszystkie jego sieci, w które łowi ludzi, y, jakby zużywa ich, to nie jest ładne słowo, ale tak wyczerpuje, angażuje ich w życiu, w to, żeby walczyć z Bogiem. Nie zawsze są ci ludzie tego świadomi, a potem ich tak wyrzuca. A Jezus jak patrzy na to, przyszedł zwyciężyć panowanie diabła i przyciągnie wszystkich do siebie. Przyszedł, żeby wszystkich odkupić, także tych, którzy poddani działaniu złego walczą z nim. To są między innymi ci, którzy mając jakieś wyobrażenie Jego męce, w tym, o tym mówią kolejne wersety tej Ewangelii, będą mieć pretensje do Jezusa. To nie jest fragment tego naszego słowa, ale możemy do tego sięgnąć do końca rozdziału dwunastego. Właśnie tam się pojawią pretensje. Za wszystkich Jezus oddaje życie. Pociągnę wszystkich do siebie, wszystkich zaproszę, wszystkim otworzę drogę do Ojca.
Władca tego świata zostanie osądzony. Już został. Stoi przed nami Jezus, który jest świadomy zamysłów Ojca i widzi głęboko sens wydarzeń, które dzieją się wokół Niego. Widzi to, co jest zewnętrzne, powierzchowne, nieważne, nieistotne, jak zainteresowanie, jak jakaś sympatia, polubienie, ręka czy ten palec do góry. Natomiast czyta rzeczywistość głęboko, czyta ją istotnie. Istotą tych wydarzeń, tej, tej pełni czasu, godziny, która przychodzi, jest zbawienie, przyciągnięcie wszystkich do siebie, w tym, który zostanie wywyższony nad ziemię. Będziemy yy, zatrzymywać się, będziemy patrzeć na Jezusa. Yy, w tę niedzielę tradycyjnie zasłaniane są krzyże, ale przyjdzie ten czas, kiedy będziemy patrzeć na krzyż, Wielki Piątek, yy, i będzie nam ukazany. Yy, zawisło na nim zbawienie świata. Pójdźmy z pokłonem, będziemy odpowiadać na to. Więc Jezus widzi głęboko sens wydarzeń, czyta głęboko tę godzinę i jej pragnie. Otacza, chce, to jest najważniejsze dla Niego, żeby otoczyć chwałą Ojca. A Ojciec to uczyni, spełni pragnienie. Da poznać ludziom siebie przez Niego, przez Jego ofiarę. Potrzebujemy światła, żeby głęboko czytać naszą, nasze życie, wydarzenia, te godziny, dni, lata, miesiące. Wydaje się, że często jesteśmy atakowani taką pokusą pozostawania na tym, co zewnętrzne i nie czytamy głębiej cierpienia, umierania, tak by nam znikała ta perspektywa, jakbyśmy jej nie rozumieli, jakbyśmy byli zdolni tylko prosić o to: Ojcze, zakończ cierpienie, spraw, żebym, żeby już było dobrze, żeby, żeby, żeby mnie życie nie kosztowało, żebym nie zderzał się z tym, co trudne. Jezus uczy nas innej modlitwy. Ojcze, wsław Twoje imię. Niech się wypełni to, co zamierzyłeś. To jest trudna modlitwa. Trudna nie w słowach oczywiście. Trudna w tym, co ona oznacza. Zgodę na to, co przychodzi, co mnie spotyka, wśród czego żyję, jakie dotyka mnie cierpienie, jaki ciężar niosę.
Ojcze, wsław Twoje imię. Może zabierzemy dzisiaj w tę niedzielę piątą Wielkiego Postu właśnie tę modlitwę Jezusa i będziemy jak różnymi aktami strzelistymi, jak to Jezu, ufam Tobie, Jezu, Ty się tym zajmij. Będziemy te słowa modlitwy Jezusa powtarzać. To dobra modlitwa. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.